Piłkarze Paris Saint-Germain jechali z Liverpoolem od spodu, a i tak przegrali mecz. Arbiter podjął decyzję na korzyść The Reds. Skandal to za małe słowo. Wojtek Szczęsny bohaterem FC Barcelony, która w dziesiątkę pokonała Benfikę. Siemano, ja jestem Mateusz, a dzisiaj powiemy jeszcze na temat. Jakub Moder i Piotr Zieliński spotkali się na murawie. Inter bliżej awansu. Pewna wygrana Bayernu Monachium nad Bayerem Leverkusen. Kluby mogą zarobić kolejną fortunę na klubowych mistrzostwach świata. Kwota robi wrażenie. A Leo Messi w rozmowie z dziennikarzem ogłosił powrót do FC Barcelony, gdy nowe Camp Nou zostanie ukończone. To są osoby, które ostatnio do nas dołączyły. Bardzo dziękuję. A jeżeli wy także chcecie być na bieżąco z tym, co dzieje się w świecie piłki nożnej, to zachęcam do dołączenia do nas, klikając dzwoneczek. Życzę wam miłego dnia, no i zapraszam do oglądania. Wczorajsze mecze Champions League rozpoczęliśmy w Rotterdamie, gdzie Feyenoord podejmował Inter. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gości 2-0, co stawia Mediolańczyków w uprzywilejowanej pozycji przed rewanżowym meczem na własnym stadionie. Od pierwszej minuty w barwach Feyenoordu wystąpił Jakub Moder, natomiast w składzie Interu pojawił się Piotr Zieliński. Nikola Zalewski w ogóle nie był uwzględniony w kadrze meczowej z powodu kontuzji. Feyenoord zaskoczył odważnym początkiem i przez pierwsze kilkanaście minut kontrolował grę, stwarzając kilka groźnych sytuacji. Inter jednak cierpliwie czekał na swoją szansę i jeszcze przed przerwą objął prowadzenie. Być może to była ich zamierzona taktyka, aby dać się gospodarzom wyszaleć. Chwilę po zmianie stron wynik tego meczu podwyższył Lautaro Martinez, a kluczowe podanie zaliczył Piotr Zieliński. Polak mógł także wpisać się na listę strzelców, ale jego rzut karny znakomicie obronił bramkarz gospodarzy. Choć wydaje mi się, że miał on tutaj dużo szczęścia, bo uderzenie Polaka było dobre w róg bramki, ale być może troszeczkę za słabe. Po meczu włoskie media nie skrytykowały Piotra Zielińskiego za niewykorzystaną jedenastkę, ale pochwaliły go za ogólnie dobry mecz i asystę przy pierwszym trafieniu. Bardzo blisko gola był także Jakub Moder. Jego uderzenie zatrzymało się jednak na poprzeczce, a szkoda, bo gdyby piłka wpadła do bramki, to końcówka tego meczu mogłaby dostarczyć zdecydowanie więcej emocji. Inter wykonał bardzo ważny krok w kierunku awansu, no ale to jest piłka nożna i Feyenoord może zrobić jeszcze niespodziankę. Czy tak się stanie, dowiemy się po meczu rewanżowym. Sport czasami bywa niesprawiedliwy, no niestety tak się dzieje, ale o wyjątkowo wielkiej niesprawiedliwości mogą mówić piłkarze Paris Saint-Germain, którzy przegrali z Liverpoolem, choć w 100% niezasłużenie. Spotkanie w Paryżu było rozgrywane pod dyktando gospodarzy, praktycznie przez pełne 90 minut kontrolowali to, co dzieje się na murawie. Po pół godziny gry piłkarze Luis Enrique stworzyli tyle okazji, że ciężko uwierzyć, że żadna piłka nie wpadła do bramki. Pochwalić tutaj należy Alissona, który po prostu bronił jak natchniony i ratował kolegów. Co prawda w końcu został pokonany, trafił Kvaratskhelia, ale był na minimalnej pozycji spalonej i tego gola nie uznano.
Sędzia także się nie popisał w momencie, gdy Konate bezpardonowo zaatakował Barcolę na skraju pola karnego. Sędziowie nawet po analizie VAR nie zdecydowali się na ukaranie zawodnika The Reds czerwonym kartonikiem, ani też nie wskazali na 11 metr od bramki. Jak dla mnie jest to ewidentny atak zawodnika w czerwonej koszulce w plecy rywala. To na pewno nie była walka bark w bark. Nie rozumiem, dlaczego arbiter podjął taką decyzję, ale jeżeli wy wiecie coś więcej na ten temat, to dajcie znać na dole w komentarzu. Wracając do meczu, to po zmianie strony nie zmieniło się praktycznie nic. Piłkarze Paris Saint-Germain dalej atakowali, no ale to jednak piłkarze Liverpoolu zdobyli gola. Elliott zastąpił Salaha i to była najlepsza decyzja Arne Slota w tym meczu. Przy swoim pierwszym kontakcie z piłką oddał uderzenie, które pokonało Donnarummę i dał wygraną Liverpoolowi. Co więcej, to właśnie to uderzenie Elliotta było jedynym celnym uderzeniem Liverpoolu w tym meczu. Łącznie oddali przez 90 minut dwa uderzenia, a piłkarze Paris Saint-Germain 27. Benfica może czuć się podobnie jak PSG. Dominowali, ale mecz przegrali. Wczorajsze spotkanie w Lizbonie zakończyło się wynikiem 1-0 dla Blaugrany. Od samego początku zagrał oczywiście Robert Lewandowski, jak i Wojciech Szczęsny. I polski bramkarz już po 24 sekundach meczu musiał ratować kolegów. Takich sytuacji było zdecydowanie więcej, a gdyby nie postawa naszego bramkarza, który od pierwszej do ostatniej minuty bronił jak natchniony, Blaugrana ten mecz by przegrała i to na pewno wysoko. W 21 minucie Cubarsi wyleciał z boiska za faul w tej sytuacji, gdy był ostatnim defensorem. Była to słuszna decyzja sędziego, który wychowanka Barcelony odesłał do szatni. Swoją okazję na gola miał także Robert Lewandowski, ale trafił w twarz bramkarza Benfiki. Lewy opuścił murawę w minucie 78, no i raczej nie był to jego wybitny występ. Jedyną bramkę w tym meczu zdobył Raphinha, który odebrał piłkę po niecelnym podaniu rywali i uderzył z dystansu nie do obrony. Jednak zawodnikiem tego meczu o dziwo wybrano Pedriego i myślę, że zdecydowanie bardziej ta nagroda należała się Wojtkowi Szczęsnemu. Aczkolwiek Pedri w jednym z pomeczowych wywiadów przyznał, że nagrodę oddał polskiemu bramkarzowi. Chyba już pewny awansu może być Bayern Monachium, który przed własną publicznością pokonał Bayer Leverkusen. Spotkanie zakończyło się wynikiem 3-0. W minucie 8 trafił Harry Kane i to było jedyne trafienie w pierwszej połowie. Po zmianie stron podwyższył Musiala, a wynik tego spotkania ustanowił Harry Kane uderzeniem z 11 metrów. Co więcej, to goście od minuty 62 musieli radzić sobie w osłabieniu po drugim żółtym kartoniku dla Mukiele. Bayern dominował, pewnie wygrał i awans ma na wyciągnięcie ręki. Tegoroczna edycja Champions League przyniesie ogromne zyski. Triumfator rozgrywek będzie mógł liczyć na 100 milionów euro za rozegranie 15 spotkań. Jednak jeszcze w tym roku będzie można zgarnąć identyczną kwotę po rozegraniu zaledwie 7 spotkań. To wszystko będzie możliwe za sprawą nowego formatu klubowych mistrzostw świata, które odbędą się w USA od 16 czerwca do 13 lipca. Będzie to już 21. edycja, ale po raz pierwszy w historii wezmą w niej udział aż 32 kluby.
Jak donosi Sky Sport, łączna pula nagród wyniesie 1 miliard euro, a zwycięzca otrzyma 10% tej kwoty, czyli wspomniane 100 milionów euro. Gospodarzem tego turnieju będą Stany Zjednoczone, a większość meczów odbędzie się na wschodnim wybrzeżu. Na zachodzie jedynymi miastami gospodarzami będzie Los Angeles oraz Seattle. Europejskie kluby otrzymały aż 12 miejsc wśród 32 uczestników. W USA zobaczymy Chelsea, Real Madryt, Manchester City, Bayern Monachium, PSG, Inter, FC Porto, Benfica, Borussia Dortmund, Juventus, Atletico Madryt, a także Red Bull Salzburg. Niestety nie będzie nam dane oglądać w akcji ani Leo Messiego, ani Cristiano Ronaldo. Awans do tego turnieju wywalczyła jedna ekipa ze Stanów Zjednoczonych, mianowicie Seattle Sounders, ale także jedna ekipa z Arabii Saudyjskiej, czyli Al Hilal. Budowa nowego Camp Nou już trochę trwa, no i jeszcze troszeczkę potrwa, dopóki cały stadion, jak i otaczający go teren zostanie całkowicie oddany do użytku. To idealnie będzie się zbiegać z końcem kontraktu pomiędzy Leo Messim a Interem Miami. Co prawda jego obecna umowa wygasa w czerwcu, ale najprawdopodobniej zostanie odnowiona o jeszcze jeden sezon. Jednak gdy ta umowa już się zakończy, możemy spodziewać się wielkiego powrotu, gdyż Argentyńczyk przyznał, że nie zamierza zakończyć kariery, dopóki nie zagra na nowym Camp Nou. Nie mogę zakończyć kariery bez zagrania na nowym Camp Nou. Takie słowa miał wypowiedzieć Leo Messi w rozmowie z dziennikarzem Alexem Kandalem. Czy faktycznie tak się stanie? No, nie jest to wykluczone. W każdym razie 5 dni temu na kanale O Dziwo Apple Music pojawiła się rozmowa z Argentyńczykiem, gdzie również odniósł się do tematu FC Barcelony. Na temat katalońskiego klubu powiedział wiele pochwał, ale oprócz tego nie padło tam nic odkrywczego. Jednak było nieco inaczej, gdy został poruszony temat Paris Saint-Germain. Decyzję o transferze do PSG musiałem podjąć w biegu, bo musiałem opuścić Barcelonę. To były 2 lata, w których nie czerpałem radości, nie byłem szczęśliwy na co dzień, ani podczas treningów, ani meczów. Naprawdę bardzo trudno było mi się do tego wszystkiego przystosować. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. W ramach 1/8 Ligi Europy AZ Alkmaar, Tottenham, FCSB, Olympique Lyon, Fenerbahce, Glasgow Rangers, Real Sociedad, Manchester United, Ajax Amsterdam, Eintracht Frankfurt, Bodo Glimt, Olympiakos Pireus, AS Roma, Athletic Bilbao, a Victoria Pilzno podejmie Lazio. Natomiast w ramach 1/8 Ligi Konferencji Europy zmierzy się m.in. FC Kopenhaga z Chelsea, Molde podejmie Legię Warszawa, Jagiellonia Białystok, Cercle Bruges. Grecki Panathinaikos Karola Świderskiego i Bartłomieja Drągowskiego zmierzy się z Fiorentiną, a swoje mecze rozegrają jeszcze takie kluby jak Real Betis, Lugano czy Djurgården.
Na dziś to koniec, dziękuję za oglądanie do końca. Jeżeli z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego, będzie mi bardzo miło, jeżeli go ocenicie i zdecydujecie się na dołączenie do nas, klikając dzwoneczek. Zachęcam do obejrzenia tego poprzedniego filmu, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia. Cześć!